Porządnie złamany chlebek. Gotowy, wyjęty wcześniej po upieczeniu, tak żeby mógł odparować. Duża ilość cukinii powoduje, że on jest bardzo wilgotny w środku. Jest tak, jakbyśmy upiekli ciasto marchewkowe. Po pierwsze, cukinia musi być starta na tarce o grubych oczkach, lekko posolona i odciśnięta. Czekajmy naprawdę długo, aż odsączy się, żeby nie była zbyt wilgotna, co widać. Odstawiam ją na bok. I do przygotowania ciasta użyjemy 60 gramów drożdży. Kruszę na mniejsze kawałki. Dodajemy pół łyżki cukru i rozcieramy drożdże. Drożdże muszą tworzyć płynną masę. Po roztarciu jeszcze chwilę mieszamy tak, żeby rozpuścić maksymalnie cukier. I teraz mieszamy wszystkie suche składniki w dzieży do ciasta. Po pierwsze pół kilo mąki, 50 gramów otrąb pszennych, pół łyżki soli. I to wszystko teraz dokładnie mieszamy. To teraz dodajemy do ciasta ciepłą wodę. Tu jest około 200 ml wody, ale pamiętajcie, żeby tej wody nie dodawać zbyt dużo i nie dodajcie całej, ponieważ to wszystko zależy od tego, jak mocno odsączona jest cukinia. Dodajemy wodę, dodajemy roztarte z cukrem drożdże. Odciskamy mocno cukinię, która oczywiście ładnie pachnie, jest jędrna, choć skropiona odrobiną soli, to straciła dużo wody. Tej wody nie chcę już później wprowadzać do ciasta. Teraz jest moment, kiedy powinniśmy to zrobić. Suchą cukinię dodamy na końcu. Troszeczkę dolejemy. 10 minut wyrabiania w zupełności wystarczy. Dwie łyżki oliwy i jeszcze raz dokładnie wyrabiamy. Dobra, gotowe ciasto na deskę. Przekładamy do miski. Przykrywamy ściereczką, odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 25-30 minut. Ciasto po 20 minutach powiększyło swoją objętość, jest puszyste i delikatne. Przekładamy je na deskę i doprawiamy. Dodajemy dwie łyżki suszonych pomidorów posiekanych, suszoną bądź świeżą bazylię i odciśniętą, posoloną wcześniej cukinię. I to wszystko teraz dokładnie musimy wyrobić, by składniki dobrze połączyć i wymieszać z ciastem. Kiedy składniki są wszystkie dobrze wymieszane z ciastem, przekładamy to wszystko do foremki. Foremka wysmarowana olejem i posypana mąką. Foremka nie może być wypełniona więcej aniżeli w 2/3 wysokości. Ciasto będzie rosło i w takiej właśnie postaci zostawiamy je ponownie do wyrośnięcia już z wymieszanymi składnikami na kolejne 20 minut w ciepłe miejsce.
Po tym czasie wkładamy do piekarnika i pieczemy, temperatura początkowa 200 stopni i pieczemy 20 minut. Później zmniejszamy temperaturę i dopiekamy chleb jeszcze około 20 minut. W sumie czas pieczenia 45 minut. Doprawiony i pachnący. I śniadanko gotowe. Spróbujcie i wy, napiszcie, co sądzicie o tym chlebku. Jeszcze jedna uwaga. Polecam absolutnie. Tutaj jest link. Chlebek z samych ziaren. Kingi, która naprawdę zrobiła doskonałą rzecz. Jedną i drugą. Koniecznie musicie sprawdzić i koniecznie musicie skomentować. Pamiętajcie, łapki w górę, klikajcie, polubcie i komentujcie. Do zobaczenia.